Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym filmie. T P-Link wysłał mi znowu jakiś ciekawy routerek. Tym razem jest to Archer M R pięćset. Ostatnio testowałem model T P-Link Archer M R sześćset. Był to praktycznie identyczny model jak ten. Niczym się nie różnił i z wyglądu, yy, i z parametrów. Tak samo tamten, jak i ten obsługuje L T E kategorii szóstej do trzystu megabitów na sekundę. Można do niego włożyć kartę SIM. Mamy także obsługę wzmacniaczy dedykowanych. Możemy zbudować sobie taką jakby domową sieć kratownicową w systemie One Mesh. Porty gigabitowe, Multi-MIMO Technology i wsparcie dla W P A trzy, zabezpieczenie hasła do Wi-Fi. I zobaczmy, jak on wygląda może z tyłu najpierw. Bardzo zgrabny routerek, malutki. Porty. Mamy cztery interfejsy, trzy interfejsy LAN, jeden interfejs LAN łamany na WAN, czyli jak się domyślacie, ten routerek możemy podłączyć także na przykład pod punkt dostępowy ze światłowodu, od jakiegoś pona, albo pod na przykład modem kablowy. Tutaj mamy po prawej wejście na kartę Nano SIM Card. Dwa przyciski Wi-Fi on, off, W P S reset. I co ciekawe, anteny do tego routera są wkręcane w takie porty S M A. Pomimo, że są to naprawdę duże anteny, one mają naprawdę fajny zysk, bardzo dobrze sygnał łapią, to zawsze możemy sobie je zmienić na większe, bo mamy porty, co jest w dzisiejszych routerach już praktycznie niespotykane. Co jeszcze? Jeśli chodzi o jego wygląd, tutaj od spodu macie takie dziury, możecie sobie włożyć kołeczki i przyczepić go na przykład na ścianie albo na suficie, jeżeli ktoś chce. Pobór prądu dwanaście woltów półtora ampera. Jak na routerek, który ma jeszcze L T E, to nie jest naprawdę dużo. Nadaje dwie sieci, dwa przecinek cztery gigaherca oraz pięć gigaherców, co jest bardzo ważne. Jeżeli mieszkacie gdzieś w bloku, pięć gigaherców musi być, to jest must have, bo inaczej będziecie mieli zakłócenia. I tak, powiem Wam jedno o tym sprzęcie. On zasuwa, nie jest to sprzęt, który się muli, on zasuwa. Ja mam na L T E powyżej stu megabitów na sekundę, a najczęściej mam ponad sto pięćdziesiąt megabitów na sekundę. Czyli jest to dosyć szybki routerek. Używam go także, jeśli chodzi o serwer, na którym mam swoją stronę internetową, na którym przesyłam e, surówkę. I powiem Wam, że całkiem fajnie to wygląda, bo mm, serwer jest połączony tutaj do routera za pomocą właśnie portów LAN. Korzystam z jednego z portów i jeśli korzystam na przykład z, właśnie z laptopa, chcę przesłać jakąś większą ilość plików, no to te transmisje są powyżej dwustu megabitów na sekundę. Czyli wysyłam po Wi-Fi a, y, komputer, na którym jest strona internetowa oraz serwer F T P, odbiera wszystko po kabelku U T P. Mogę go polecić śmiało, bo, y, no, ma jedną przewagę nad zwykłymi routerami. Jesteście mniej uzależnieni od jednego operatora. Jeżeli jakiś operator Wam się nie spodoba, wchodzicie w konfigurację tego routera, przełączacie go na L T E i korzystacie z internetu L T E. Jeżeli na przykład operator L T E Was zawiedzie, no to zawsze możecie przełączyć się na operatora kablowego, czyli kablówkę albo, y, światłowód. To już po prostu zależy od Was. Prędkości tego sprzętu są naprawdę fantastyczne. Zobaczcie sobie, tutaj mam jeszcze filmik, który robiłem wcześniej z modelu, yy, to jest M R pięćset, a ja robiłem z modelu M R sześćset. One się niczym nie różnią. Transmisje są dokładnie takie same. Także ten sprzęcik mogę polecić. Zapraszam. W opisie jest drugi filmik, na którym macie speedtesty z tego sprzętu. Trzymajcie się, cześć.